Ze mną Michał Ronkiewicz. Michał, szybkie, efektowne zwycięstwo nad Łukaszem Szulcem. Powiedz, jak się czujesz po walce?
Czuję się znakomicie, na pewno nie spodziewałem się tego, że walka tak szybko się skończy. Po prostu jestem mega zadowolony i nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Strasznie szczęśliwy jestem.
Wydawało się, że Łukasz jest strasznie pewny swojego, pewny swojego zwycięstwa. Jednak ty pokazałeś, że, że byłeś lepszy po prostu w tym pojedynku.
Swoja publiczność, wszystko działa na moją korzyść, tak? Aczkolwiek Łukasz ma na pewno większe doświadczenie w walkach zawodowych, to jest moja dopiero druga zawodowa walka, więc cieszę się ogólnie i udało się, tak?
Druga zawodowa walka, a jakieś dalsze plany na przyszłość?
Jak na razie żadnych planów, zobaczymy, może będą jakieś okazje, żeby się jeszcze pokazać.
A chciałbyś walczyć dalej w Federacji F E N, czy myślisz o czymś innym?
Jak najbardziej chciałbym tutaj walczyć, zobaczymy, co na to włodarze. Jestem jak najbardziej na tak.
W takim razie dziękuję za rozmowę i gratuluję zwycięstwa.
Super.